Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dniu dzisiejszym skupimy się nie na sreberku technicznym, tutaj Was może troszkę rozczaruję. Mianowicie yy, zajmiemy się pozyskiwaniem metalu kolorowego, dokładnie miedzi, z tego typu odłączników. Są to odłączniki energetyczne. Ten z nich jest największy i dzisiaj zajmiemy się jego rozbióreczką. Waga około dziesięć kilogramów. I tutaj mamy kolejne dwa mniejsze. I są to odłączniki energetyczne typu ŁOZ. Ten tutaj widoczny to jest ŁOZ dwadzieścia trzy. One działają na takiej zasadzie, za chwilę na tym drugim pokażę, bo ten nie ma dźwigni. A ten jest, już patrzymy, ten jest trochę większy, ten jest ŁOZ trzynaście. I one to są tak zwane nożycowe. Zobaczcie, za pomocą tej, tej wajchy. Moment, nie wiem, czy będzie dobrze widać. Nie, tutaj, momencik, o, bo ciężko chodzi. Chociaż coś tutaj mechanizm chyba przy tym jednym nie działa. A, działa. Spójrzcie. Te płaskowniki wchodzą pomiędzy ten styk za pomocą tej wajchy. Przekręcamy. Nie wiem, czy będzie widać. O, teraz będzie widać. Widzicie ten ruch? I stykając się tutaj z tymi stykami, te dwa płaskowniki przewodzą prąd. Następuje przepływ prądu elektrycznego. Na tej zasadzie te odłączniki działają. Yy, oczywiście są używane w energetyce. Rzadko, czasami może, chociaż rzadko w szafach sterowniczych jakichś dużych maszyn o bardzo dużym poborze prądu elektrycznego. Dobrze, to tyle yy, wstępu na temat tych odłączników. Te dwa mniejsze łozy odłożymy sobie na bok i zajmiemy się rozbióreczką tego Prawdopodobnie jest to też łoz, chociaż nie posiada tabliczki znamionowej. I słuchajcie, waga, tak jak już mówiłem, około dziesięć kilogramów. I tutaj będzie, o, doskonale widoczne. Widzicie? W taki sposób on działa. Teraz jest odłączony i w tej pozycji następuje załączenie i przepływ prądu elektrycznego. Dobrze, ja nie będę Was zanudzał tutaj rozbiórką, ponieważ będzie ona prawdopodobnie wymagała użycia yy, kątówki. Tak jak widać, ja tutaj już sobie zaznaczyłem, nadszlifowałem, chociaż nie, to jest farba, ale tutaj szlifowałem. Yy, te przyłącza, czy przyłącza, płaskowniki wykonane z miedzi, te przyłącza również wykonane z miedzi. Także ja sobie tutaj ponacinam to kątówką poza wizją, pozyskam te płaskowniki i wrócę do Was na ważenie i podsumowanie. Dodam tylko, że nie pamiętam, jakie koszta były pozyskania tych odłączników, bo kupowałem je wszystkie trzy w dosyć takim większym pakiecie i wtedy chyba płaciłem dwa złote za kilogram, także no teraz no można sobie przeliczyć, jak dziesięć kilogramów to waży, uznajmy, że dziesięć, no to około dwudziestu złotych czy tam dwadzieścia złotych w tym pakiecie, yy, który kupowałem, wyniósł mnie zakup tego oto odłącznika. Zobaczymy, ile miedzi z tego uda się pozyskać. Także ja teraz na chwilę znikam, poodcinać te wszystkie mm, nity i zabezpieczenia i pozdejmuję te płaskowniki. No i widzimy się po przerwie podczas ważenia i podsumowania. No i witajcie po przerwie. Słuchajcie, ja sobie już tutaj rozłożyłem to wszystko na czynniki pierwsze i tak jak widać mamy te przyłącza yy, takiej grubości. Słuchajcie, no dla osób bardziej doświadczonych widać, że nie jest to, co każdy chyba na początku miał na myśli, widząc właśnie yy, ten odłącznik. Troszkę tutaj pozostawię niedomówień. Mam nadzieję, że Was zmotywowałem i zaintrygowałem do tego, abyście byli bardziej dociekliwi i Dajcie znać w komentarzu, jeżeli wiecie, o czym mówię. W każdym bądź razie przyłącza wykonane są z miedzi i sprawdzimy sobie jeszcze cieczą chromową, ponieważ ja podejrzewam, że mogą być srebrzone i to dosyć fajnie. Kurczę, no troszkę, troszkę barwi. Nie wiem, jak wy tutaj widzicie, ale nie jest to jakiś bardzo intensywny kolor. Moim zdaniem nie jest to zbyt bardzo jakoś srebrzone. No dobrze. W każdym bądź razie jest to, chociaż zostawiło ślad, więc widzicie tą kropkę tutaj pozostawioną. Yy, kwas zostawił, więc całkiem możliwe, że jakaś tam niska zawartość srebra, tego srebrzenia jest tutaj na tych stykach. W każdym bądź razie uznajmy, że to jest miedź pobiał i ja to tak potraktuję. Oczywiście, tak jak już wspominałem kiedyś, nie zajmuję się, nie, kolej, nie zbieram rzeczy srebrzonych, poza chyba sztućcami, widelcami, nożami, takimi rzeczami. Resztę elementy włączników bądź styczników, które są srebrzone, traktuję jako metal kolorowy pobielany. Dobrze, przechodzimy sobie zatem do ważenia. Waga do trzech kilogramów. No zobaczymy. Słuchajcie. trzy. No tu już nam nie da, bo, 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 bo jedno to przyłącze waży osiemset gramów. trzy kilogramy. Tutaj mamy miedzi już. Kolejna porcja. Kolejne trzy kilogramy, czyli sześć kilogramów. I ostatnie tysiąc dwieście sześćdziesiąt, czyli mamy yy, siedem kilogramów dwieście sześćdziesiąt gramów miedzi. Słuchajcie, inwestując dwadzieścia złotych, uznajmy, że siedem, siedem, siedem razy ta miedź będzie traktowana chyba jako miedź kawałkowa, więc ona tam będzie dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć złotych w granicach. Uznajmy mm, plus te dwieście sześćdziesiąt gramów, więc uznajmy cenę po trzydzieści złotych. siedem razy trzy jest to dwieście dziesięć złotych. Zainwestowałem dwadzieścia złotych, zyskuję sto dziewięćdziesiąt złotych, więc jest to mega zarobek. I ja osobiście jestem bardzo zadowolony z zakupu, zadowolony z rozbióreczki, zadowolony z odcineczka, a wy, tak jak mówiłem, dajcie znać w komentarzu, jeśli macie wiedzę, o czym wspominałem, sąd, yy, sugerując, że nie jest to ten włącznik, o którym myślały doświadczone osoby. Słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia. Yy, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do udzielania się w komentarzach, łapek w górę bądź łapek w dół, jeżeli się nie podobało. I co? I zapraszam na kolejny odcinek w kolejną niedzielę. Dzięki, trzymajcie się, cześć.